Dzień grudniowy, dzień zimy, to czas przygotowań do, do dni świątecznych. Świątecznych, czyli świetlistych. Boże Narodzenie to symbol. Naprawdę zachęcam Ciebie, by zgłębić tajemnicę tego symbolu. Tak jak jesienią energia Ziemi wycofuje się, energia Matki Życia wycofuje się w głąb Ziemi, tak w grudniu, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty grudzień, wynurza się na powierzchnię, obdarowując nas prezentami, promieniami światła, które potem zamieniają się w dary fizyczne na wiosnę. I tutaj w tym spotkaniu, a dość długo chciałam to powiedzieć, uważam, że jest już to taki czas, żeby przestać okłamywać dzieci. Chcesz, żeby twoje dzieci mówiły prawdę? Pewnie tak. Ja też tego chcę. Ale dorośli nie pozwalają dzieciom żyć w prawdzie od najmłodszych lat. Oszukują dorośli swoich dzieci, że w te szczególne dni, a jest ich kilka w roku, w dni świetliste, jakiś Mikołaj przynosi prezenty, Gwiazdor przynosi prezenty, zając. I zauważ teraz, skoro pokazuje się w filmach, że Mikołaj potrafi wszystko i w biedniejszej rodzinie dziecko nie dostanie tego, o czym marzy, jakie uczucie w nim się wyzwala? W dzieciakach. Gniewu na Mikołaja, złości, zawodu. I na kogo to idzie? Na tych, co dali prezenty, te, które dali. Najczęściej są to rodzice, bliscy.
Z jakim przekonaniem rośnie to dziecko? A potem się dowiaduje, nie, to ściema, to wcale nie Mikołaj, to rodzina. Czy nie warto już przygotowywać dzieci do tego, żeby mówić im prawdę, że tak jak Matka Ziemia obdarowuje nas światłem, swymi darami, byśmy mogli tu żyć, tak samo człowiek ma taki naturalny impuls. Matka w nas ma da- taki naturalny impuls obdarowywania. Nie tylko w te szczególne dni, ale właśnie jakoś nasza energia też się zmienia, że chcemy. Nie jestem za tym, żeby prezenty były z musu i właśnie bo muszę zrobić prezent komuś. I teraz słyszałam parę dni temu też ym, wypowiedź nawet nie jednej kobiety. Te tradycyjne święta wcale nie dają radości. Jest zmaganie przedświąteczne, zakupy, sprzątanie, urobienie popachy. I w końcu siadamy przy takim obfitym stole, brzuchy puchną, niedobrze jest. A kiedyś, żeby właśnie pokazać, e, pokazać młodym ludziom, że dwudziesty czwarty na dwudziesty piąty jest wybuch światła, że Matka Ziemia rodzi światło, zabierano e, tych młodych ludzi w ciemne miejsca, do grot i czekano na ten, tą chwilę wybuchu tego światła. Te informacje akurat mam od Marka Tarana. On jest naprawdę takim rzetelnym źródłem informacji, jeśli chodzi, jak to bywało, kiedy jeszcze ludzie widzieli. Jak teraz możemy wykorzystać ten czas? Właśnie jeśli masz piwnicę ciemną, no w nocy jest już ciemno, gdzie można pobyć, zejść do piwnicy i również obserwować, czy od dołu wybucha światło. Natomiast na pewno to byłoby lepiej, gdyby to była ziemia bez żadnych podpiwniczeń. Natomiast światło idzie nawet przez betony. Chyba że to jest taki beton jak siatka Faradaya, to jest to pewne zakłócenie.
Zatem zachęcam Cię, zanim ubierzesz czapkę Mikołaja na głowę, zanim kupisz jakieś prezenty z tymi symbolami matrixowymi, przecież Mikołaj, jak poszukasz trochę w internecie, jest bardzo dużo materiału, ja to wiele lat temu zgłębiałam, no to włosy dęba stoją, jakie podwaliny ma Mikołaj. I jest to przedstawiciel Saturna, tylko tyle powiem, więcej poszukaj. Sama pamiętam, jak byłam mała, że bałam się Mikołaja, który był, teraz już wiemy, przebrany. Nawet mój tata się przebierał za Mikołaja. Potem bałam się, siostra się bała. Potem mój mąż się przebierał za Mikołaja. Wiem, jak syn tylko czapkę ubrał czerwoną, to już maleńka córeczka płakała. Jedna, druga potem. Czyli naturalnie dzieci się boją tego stwora. I mamy w pamięci, że to nie jest coś dobrego. I w ten naprawdę niezwykły czas, czas radości, wybuchu światła, otwierania serc, życzę Tobie, Twoim bliskim, życzę wszystkim istotom światła na ziemię, na ziemi właśnie takiego lekkiego przyjęcia darów Matki Ziemi i postanowienia sobie życia w prawdzie, by od najmłodszych lat przygotować te nowe społeczeństwo do życia planety, jaką chcemy, w jakiej, na jakiej chcemy żyć. Dużo radości, zdrowia, lekkości i światła miłości. Dziękuję.